Cud Drogi Krzyżowej. Są takie momenty na drodze życia, gdy przerażona samotność, jak poraniony, zmęczony ptak, trafia w ciemną noc, do ogrodu oliwnego. Tam, gdzie, oparty o skałę, samotny cierpi Jezus, samotny, choć obok śpią Jego towarzysze. Ubrana jedynie w bezbronną własną samotność, stanęłam przed Tobą, Jezu. W wielkim milczeniu patrzyliśmy na siebie. Chciałam być blisko Ciebie. Szukałam momentu Twej samotności, gdy byłeś sam, bez wiwatujących osób, bez tłumów pragnących Twej śmierci. Samotność ukryta w mej duszy pragnęła spotkania z Tobą, spojrzenia w Twe oczy. To ona wyprowadziła mnie na drogę krzyżową, a w ciemną noc do ogrodu oliwnego. To Twoja samotność, lęk prosiły, nie uśnij, jak apostołowie. I idę tak od lat obok Ciebie w drodze krzyżowej, a jedynym naszym słuchaczem jest noc ciemna i krzyż. Klękam obok Ciebie, gdy upadasz, gdy okrucieństwo Twej męki nadal mnie przeraża. Proszę Szymona o pomoc, Weronikę o chustę i idę dalej, bo tylko przy Tobie, Jezu, moja samotność nie boli, a lęk przed światem, który zabija dobro, nie gasi nadziei. Widzę dłoń Twoją, gdy odrywa się od krzyża. Błogosławi. Rozwiewa samotność nocy Ogrójca i jej ciemność. Czyni cud zmartwychwstania miłości.